Wszyscy mają? No to smacznego. Nie no, zdejmę, bo przecież się zachlapię. No i przynajmniej się pachy wywietrzą po całym dniu gotowania. Mm, dobry, taki treściwy. Tak, z jakiego proszku, Beata, daj spokój, sama jesteś z proszku. No ale Teresa, mogłaś mi więcej tych uszek nałożyć, no. Kubusiu, podmuchaj, bo gorące. No co jak co, ale wiecie, jak ja barszczu gotuję, no to nie ma zmiłuj. Czekajcie, nie jedzcie, wyplujcie. No to zapomniałam spojrzeć, czy pierwsza gwiazdka wzeszła. Kubuś, jak jest tam, jest tam? Co widzisz, lampę uliczną, dobra, może być. Jedzcie, jedzcie, bo stygnie. No ale coś ty, Teresa, za karpia kupiła, no trąci mułem. A ciebie tak wysłać na wędkowanie właśnie, o. Kubuś, nie jedz go, dorsza sobie zjedz od cioci, no. No co, Teresa, no chcesz, żeby się dziecko zatruło w święta? Nasze żołądki to sobie jakoś poradzą, a przecież on jest za mały. A poza tym Mikołaj na Ajomę nie będzie przyjeżdżał. Widzieliście te ceny masła? Dobrze, dobrze, żem kupiła, proszę ja cię wcześniej zamroziła, no. To ja nie wiem, no co, no święta bez masła? Jedz, Kubusiu, musisz rosnąć. O nie, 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 prezenty będą po jedzeniu. Kubusiu, chcesz mandarynkę? Nie. A jaką biorę? No wiedziałam. No ale Kubusiu, ty dzisiaj tak pięknie ten fragment z Biblii czytałeś. No to z rozporządzenia Cezara Augusta. Oj, nie płaczę, nie płaczę, perfumy Beaty mi śmierdzą, no. No masz, Kubusiu, masz. Jedz, Kubusiu, mandarynki to samo zdrowie, ja w twoim wieku nie jadłam. O, i zobacz, jakie skrzydełka mi porosły. Teresa, jak szliście, to śmierdziało na klatce schodowej? No tak, no Maślakowa, proszę, ja cię coś tam pichciła. No dobrze, że bloku jeszcze nigdy nie spaliła. Pali te fajurki, pali. Oj, ale Teresa, te twoje krokiety to kupcze, co? Ta wykałaczkę, daj spokój, nie będę wykałaczki marnować. Co ty myślisz, że one na drzewach rosną? No, Gośka, co ty tak nic nie jesz? Ty mięsa nie jesz? O masz, no od kiedy? Od sześciu lat? Nie, daj spokój, wymyśliłaś to sobie. Tak, co roku mi powtarzasz. Mandarynki są, proszę bardzo, o chleb, sianko. Kiedyś ludzie jedli wszystko. A jaskiniowcy to co? Zobaczysz, to jest taka moda, to ci przejdzie. No i co, Teresa, ładny nowy obrus kupiła? No, no, niewyprasowany? Beata prasowała. Mówiłam, że zobaczę, mówiłam. To nie, najlepiej gości jak w chlebie przyjąć. No ale nie ma się co denerwować, bo się wrzody zrobią, no. Beata, weź no już coś na trawienie wyciągnij. Gdzie flaszkę, proszę cię, jak w Wigilię? Toć post jest. Na trawienie, no przecież daj spokój, no krokiety, proszę ja cię, makowczyk, mandarynki, pierogi, proszę ja ciebie, i o, kapusta z grzybami, karp, dorsz. To oczywiście, że mnie wzdemnie. No, Kubusiu, to zobaczmy, co przyniósł w tym roku święty Mikołaj. No i zobacz, Kubusiu, jeszcze był w moich włosach i o, proszę bardzo. Oj, przestań, Teresa, ja go nie rozpieszczam. Ale kto jest twoją faworytą w rodzinie? No. Widzisz, Teresa, na respekt to trzeba sobie zasłużyć. No, jedzcie, bo się zmarnuje.